Sieemano, witajcie, cześć, czołem oraz łokciem. Co tam u was? Z tej strony Streeciarz. A to jest taki krótki filmik informacyjny. Dawno tego nie słyszeliście, pewnie mnie też dawno nie słyszeliście. No ale cóż. W każdym bądź razie, mm, dostałem niedawno nowy komputer yy, i myślę, że mógłbym wrócić do robienia tego, co robiłem kiedyś, czyli zagrajmy w, ale pytanie, czy wam się to podoba? I to jest właśnie pierwsze pytanie, które wam zadaję już dzisiaj. Jeżeli wam się chce, żebym wrócił, proszę bardzo, piszcie w komentarzach. Ja będę to na pewno bardzo zadowolony. No ale dobrze. Yy, to już wiecie. Myślę, że będziecie z to, tak jak mówiłem, zadowoleni. A teraz następna rzecz, czyli yy, co będzie, jeżeli ten kanał dalej będzie prowadzony, jeżeli się zdecydujecie, że ten kanał ma być prowadzony, co będzie dalej. Tak więc, po pierwsze, nie uznaję, tak jak było w sumie kiedyś, nie będę uznawał zasady sub for sub. Yy, dlaczego? Bo tak, mam taki kaprys i tyle. Yy, jeżeli komuś to nie pasuje, trudno, mnie to gówno obchodzi. Yy, hmm. Jeżeli po prostu chcesz, żebym zasubskrybował twój kanał, wyślij mi link do tego kanału, powiedz, żebym ocenił te filmy. Spoko, spodobają mi się, masz suba. Nie spodobają mi się, no musisz się troszkę bardziej postarać. W każdym razie, następne to jest nowa jakość filmów. Tak, filmiki w H D bądź Full H D. To się jeszcze zobaczy, bo nie wiem, ile będzie trwało konwertowanie ich na moim starym laptopie, bo to on od tego będzie. A ten kom-, tego komputera nie chcę zaśmiecać za bardzo, żeby móc z niego korzystać jak najdłużej i jak najlepiej. Następnie to jest y, częstotliwość dodawania filmików, jakie pra-, jaka prawdopodobnie będzie mm, długo podtrzymywana do cza-, do czasu, dopóki nie roz-, zobaczę, ile tam będzie zajmowało konwertowanie jednego filmiku. Dodatkowo zależy, ile będę miał czasu, dlatego wstępnie to będzie jakiś jeden filmik na tydzień. Yy, może dwa, zależy od y, chęci, zależy od czasu i zależy od tego właśnie, jak długo się będzie konwertował filmik. Mało tego, yy, też zależy, czy będę miał w co grać, bo grać na razie mam w co, ale to też zależy od was, co wy chcecie zobaczyć. Dobrze. Następne to jest mm, pytanie was, kiedy następny film? Jak wiecie, wkurza to najwięcej osób. Yy, pff, w sumie wkurza to każdego zagrajmera, jakby nie patrzeć. W każdym bądź razie, yy, ja nie będę na to zwracał uwagi, ustalimy jeszcze jakiś ewentualnie termin filmików i wtedy będę się tego trzymał, będę się bynajmniej starał tego trzymać. A jeżeli nie, no to zobaczymy. W każdym razie na razie nic nie obiecuję kiedy, nic, yy, tylko mówię na pewno raz w tygodniu. I jeżeli będziecie tylko się o to pytać, to to prawdopodobnie będzie pogorszało sprawę i będę się zastanawiał troszkę bardziej nad tym, czy cokolwiek w ogóle robić na czas, czy może troszkę to przekładać, żeby was troszkę potrolować, powkurzać, tak jak wy mnie.
Proszę bardzo. Yy, następnie to jest yy, każdy komentarz pod filmikiem, czego nie robiłem dotychczas, ale teraz będę robił. Yy, każdy komentarz pod filmikiem obrażający kogoś innego, yy, używany, tam gdzie jest używany nazbyt wulgarny język, yy, jakieś bezsensowne kłótnie, kto jest lepszy, kto to, że te pisanie nawet komentarzy, o J J jest lepszy, J J nie żyje, bla bla bla, ja pierdolę i inne rzeczy. Zostają komentarze usunięte i zablokowane. Nawet jeżeli miałbym poblokować pół YouTube'a i mieć tylko pięciu widzów na krzyż. Mnie to gówno obchodzi. Wolę mieć tych pięciu, pięciu widzów zaufanych, niż bandę gimbusów, którzy tylko będą mi psuć atmosferę pod filmikami. Dziękuję, dobranoc. Yy, następne to jest coś, co może z, z, przerazić większość gimbazy, a mianowicie zero Minecraft. To, co jest teraz na kanale, zostanie, nie chcę się tego usuwać. Już niech będzie. W każdym razie Minecrafta nowego już nie zobaczycie, bynajmniej nie teraz, e, nie później i nie jutro. E, w każdym razie być może zobaczycie taki sporadycznie jakiś filmik, może tam taki raz taki klip, może specjalny albo coś, no to może zrobię, ale to wiecie, z naciskiem na morze, bo wiecie, morze głębokie, szerokie, srutu, tu, tu znacie te klimaty. W każdym razie y, nie wiem, czy w ogóle cokolwiek z tego wyjdzie, ja się w każdym razie na to jak na razie nie piszę, bo Minecraft mnie nudzi. Dziękuję. Następne to jakie gry chcecie na początek? Propozycje mam cztery. Yy, tak, już wracamy jeżeli, do tego, jeżeli będziemy chcieli, będę chciał nagrywać, znaczy wy będziecie chcieli, żebym nagrywał, to jakie chcecie gry na początek? Mam cztery pozycje do zaproponowania, wy musicie tylko wybrać jaką chcecie. No a jak nie, to ja wybiorę. W każdym razie tak. Aliens versus Predator dwa tysiące dziesięć. Zapowiadana wcześniej od kilku lat, dwóch chyba. W każdym razie zapowiadana, wiecie o co chodzi. Jedziemy dalej. Dead Space. Yy, tak. W tę grę jestem w trakcie przechodzenia, tak więc jeżeli się na nią zgodzicie, to pierwsze chyba pięć chapterów będę wiedział o co chodzi, później już nie. Więc może być ciekawie, tak więc dobra. Następne to jest yy, G T A cztery. Bardzo długa seria, jeżeli się na nią zdecydujecie. I myślę, że oprócz niej to już wtedy bym na zmianę robił z jakąś inną serią, ale to się zobaczy jeszcze. Yy, ale to też wasza decyzja. cztery. Black Mesa Source. Wiem głośno o tym ostatnio, ale bardzo fajny modzik. Mi się on spodobał, chciałem go też nagrać, ewentualnie pograć w niego, bo nie przeszedłem go całego. Ym, przeszedłem jego dość znaczną część, mniej więcej wiem o co chodzi i bardzo mi się spodobał. Yy, wykonanie tego moda jest naprawdę super i pochył po prostu do samej ziemi dla twórców, bo to jest kawał dobrej roboty, a tak wy-, wydać takiego darmowego moda i to tak dobrze zrobionego, to jest naprawdę szacunek.
No to co? To wszystko na dzisiaj. W każdym bądź razie na ten filmik informacyjny. Yy, teraz was zostawiam do oglądania krótkiego, krótkich klipów z gier, które będę planował zrobić. Znaczy, to są takie losowe klipy z gier, ale coś na pewno z tych, z tych gier się pojawi na kanale. Tak więc dziękuję za uwagę i do usłyszenia być może. Cześć.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. When the blazing sun is gone, when the nothing shines, then you show your little light. Twinkle, twinkle. Then the traveler in the dark thanks you for your little spark. He could not see which way to go if you did not twinkle so. When the blazing sun is gone, when the nothing shines upon, though I know not what you are, twinkle, twinkle, little star.